Tak.
Dobry.
Dzień dobry.
Witamy. Mundek, nie daj się.
No.
Ten młody. Mundek, nie daj się.
Dziękujemy bardzo. Jak załatwimy sprawę przejazdu?
O, to
No.
Ile ta młoda waży?
będzie
Ile młoda waży?
No ciężko mnie powiedzieć.
A młoda ile waży?
Mało.
Młoda
Niedużo, niedużo. Ani o wiek, ani o wagę.
Ile tak mniej więcej?
A mniej więcej?
Setkę?
No to Nie.
Po setce?
Po setce to
Po szklance na miejscu.
Po szklaneczce.
Po szklaneczce to później.
To teraz?
Po szklaneczce później.
Trzeba to jakoś przejechać, nie?
Jakoś musimy minąć tą przeszkodę.
Jakoś musicie ale musicie jakoś załatwić.
Ile sobie życzycie?
No każdy róg choć.
Ale ty siadaj do samochodu.
Gdzież każdy róg.
A jak?
Jeden róg, drugi róg, trzeci róg, czwarty róg.
A poręcze?
Bo jeszcze poręczy nie damy.
A to po ćwiarteczce, tak?
Nie. Jak po czwarteczce?
Po pół?
Nie, boś taki uczony.
Po kieliszku. A to na każdy kieliszek, na każdy róg kieliszek.
Ja ci dam kieliszek.
Na każdy
Nie, to piję na miejscu, to miejsce publiczne.
Na każdy róg butelkę wódki, to może się...
Nie ma policji, spokojnie.
Dobra, dobra, przepuścim.
Ale zapasowych rogów nie ma.
Nie ma.
Na szczęście.
Znalazłbym, no ale dobra.
To na czym żeśmy stanęli?
Na każdym rogu?
Zaraz już.
Proszę.
I jedziemy szybko, bo się śpieszę.
Szybko, bo się ksiądz niecierpliwi.
Jeszcze dwie. Nie, już i tak ładnie.
Jeszcze dwie. Nie, to już było.
Tak, dobrze macie.
No na nas pięciu, na każdego po butelce.
No to jeszcze jak tu dorzuci flaszkę, to wtedy zejdzie.
No jeszcze jak flachę wrzucisz.
To wtedy zejdzie.
Jeszcze flacha.
Już jest dobrze.
Łyżeczki też.
Już jest dobrze.
Zabierać, to my nie ściągamy.
A na co mi na puste?
Jeszcze flacha. Nie, ej, jak było?
Nie no.
Zabieraj.
Jeszcze
Stachu, zabieraj.
Stachu, zabieraj.
Zabieraj ładnie jest.
To.